Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy rogaliki z jabłkami. Potrzebować będziemy na ciasto 3 szklanki mąki pszennej, 5 deko drożdży, 3 łyżki jogurtu. Drożdże zalewam jogurtem, dodaję, tutaj mam pół szklanki cukru, dodaję część cukru, a część dodaję do ciasta. I drożdże mieszam z jogurtem i cukrem. Dokładnie to <clears throat> ucieram. Ponadto będziemy potrzebować 2 jajka i 15 deko stopionego masła. I składniki ciasta dokładnie połączę i damy na pół godziny do lodówki, bo to jest takie troszeczkę inne ciasto drożdżowe, które nie potrzebuje być w ciepłym pomieszczeniu, tylko powinno być w lodówce. To ciasto powinno podwoić swoją objętość. I jeszcze potrzebuję 3 jabłka i pół szklanki kokosu. Tak, rozczyn już mam rozprowadzony i wlewam do ciasta. I dodaję jajka i stopione masło. Pamiętajmy, aby masło stopione było letnie. I teraz dokładnie ciasto zarabiamy. I damy do lodówki. A jabłka pokroję w cząstki i oprószę kokosem. Tak. Ciasto już jest zarobione i daję do lodówki.
Tak. Ciasto na rogaliki wędruje do lodówki. Ciasto nam podwoiło swoją objętość. Jabłka obrałam, opruszyłam kokosem. I teraz ciasto przerabiam, dzielę na dwie części i rozwałkowuję. Matę mam opruszoną mąką i wałek również. I teraz rozwałkowuję duże koło. Dosyć cienko wałkujemy. Starajmy się, aby te nadać koło. Tak. Jeżeli mamy jakieś nierówności, możemy sobie zawałkować to tak. I tutaj mamy. I teraz radełkiem kroimy na części. O, coś tu mi... O, teraz jest dobrze. Układamy jabłka i zwijamy rogaliki. W ten sposób układamy jabłko i zwijamy. I tak zrobię z pozostałą częścią ciasta i jabłek. I będziemy mieli rogaliki z jabłkami. I tak przygotowane rogaliki wkładamy do piekarnika na 20-25 minut w 180 stopniach. Rogaliki z jabłkami wędrują do piekarnika. I tak oto rogaliki z jabłkami mamy upieczone. Wierzch opruszę cukrem pudrem. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Rogaliki z jabłkami.